Jezu ukrzyżowany, dzisiaj chcę iść za Tobą. Dzisiaj pozwól mi głębiej Ciebie poznać. Pozwól mi się z Tobą utożsamić. Dzisiaj chcę pozwolić Tobie, abyś we mnie żył. Nie w uwodzących słowach, nie w płytkich czynach, lecz w patrzeniu na świat Twoimi oczyma, w ukazywaniu mocy Twojego krzyża i zmartwychwstania, w ukazywaniu Twego ducha. Ta modlitwa będzie nam towarzyszyć w kolejne dni tego naszego zasłuchania i poznawania, jaki Pan Bóg jest, jakie jest Jego oblicze. Chcemy oglądać oblicze Boże. Chcemy lepiej Go poznawać, by móc kiedyś przy końcu naszego życia powiedzieć jasno i wyraźnie: znam Cię, Panie Jezu. Tę drogę zaczęliśmy wczoraj. Zobaczcie, jak dzisiaj pięknie zaprasza nas w jakiś sposób ten psalm responsoryjny, który jest zawsze taką odpowiedzią na Boże Słowo, na Boże prowadzenie. Boże mój, pragnę ujrzeć Twe oblicze. Takie wołanie winno popłynąć z naszych serc i warto byśmy sobie taką modlitwę wzbudzili. Boże mój, pragnę ujrzeć Twe oblicze. Jak łania pragnie wody ze strumienia, tak dusza moja pragnie Ciebie, Boże. Dusza moja Boga pragnie, Boga żywego. Kiedyż więc przyjdę i ujrzę oblicze Boże. Ześlij światłość i wierność swoją, niech one mnie wiodą, niech mnie zaprowadzą na Twą górę świętą i do Twoich przybytków. I przystąpię do ołtarza Bożego, do Boga, który jest moim weselem i radością, i będę Cię chwalił przy dźwiękach lutni, Boże mój Boże. Piękna modlitwa i niech ona płynie z naszych serc i niech przygotuje nas to, co Pan Bóg nam przygotował, co odsłania przed nami dzisiaj w tym słowie. A co odsłania? Pokazuje historię Naamana, dowódcy wojsk Aramu. Naaman żył w czasach, kiedy w Izraelu panowali królowie, o których Słowo Boże mówi, że nie czynili tego, co się Panu Bogu podobało. Mieli dużo różnego rodzaju zapędów, także takich podporządkowujących innych. Dużo walki, która była walką, żeby udowodnić innym, że Izrael jest wielki, potężny. Nie byli też wierni Panu Bogu, jeśli chodzi o kult. Mieli innych bożków. Stąd Słowo Boże mówi o nich, czynili to, co złe jest w oczach Bożych.
Wobec takiej postawy przewodników narodu wybranego Pan Bóg posługuje się nawet narodem obcym. Zobaczcie, to pierwsze czytanie dzisiaj zaczyna się od takich słów, że ten Naaman, wódz króla wojska Aramu, miał wielkie znaczenie u swego pana i doznawał względów, ponieważ przez niego Pan, pisane wielką literą, czyli Bóg, Jahwe, spowodował ocalenie Aramejczyków. Skoro Pan Bóg nie mógł posługiwać się w jakiś sposób narodem wybranym, zadziałał także poprzez tego człowieka. Ale zobaczcie, droga i historia Naamana pokazuje nam, jak działa, jaki jest Pan Bóg, jakie jest to Jego oblicze. Naaman, dowódca wojska Aramu, cieszył się względami swojego pana i był człowiekiem bardzo bogatym. Nawet jego imię, Naaman, oznaczało, że jest to ktoś piękny, wielki, jest to ktoś o takiej pozytywnej aparycji, przyjemnym wyglądzie, przyjemnym usposobieniu, piękny i wspaniały. Ale ten człowiek na pewnym etapie swojego życia doświadcza czegoś, co jest bardzo poniżające, upokarzające. Choruje na trąd. Dla takiego człowieka jakby świat się zawalił. Tak jak dla wielu, kiedy pojawia się jakaś choroba, świat się im wali, plany padają w gruzy, obracają się w gruzy. Tak było w przypadku Naamana. Choruje na trąd. I co się okazuje? W jego otoczeniu służącą jest kobieta pochodząca z Izraela, z kraju, z narodu, który jest narodem wrogim. Ale tam się znalazła, stała się branką, została uczyniona służącą, ale ona przekazuje ważną informację. W kraju, który dla ciebie jest krajem wrogim, jest prorok, który może uzdrowić ciebie z trądu. Kolejne wyzwanie, kolejna lekcja. On jako dowódca musi udać się do wroga i tam poprosić o pomoc. Ale wobec tego upokorzenia, którego doświadcza, choroby trądu, on się na to decyduje. Wyposaża się w wielkie bogactwo, zabiera ten majątek, część majątku, który posiada i wyrusza w drogę. I gdzie idzie? Idzie na dwór króla izraelskiego. Zobaczcie, jaki sposób myślenia. Naaman myśli sobie tak: jeśli jest w narodzie izraelskim ktoś, kto potrafi uzdrowić z trądu, to musi być on kimś wielkim, kimś dostojnym, kimś wspaniałym.
Musi być z jakiegoś wspaniałego rodu. Stąd udaje się na dwór. Myśli, że gdzieś w otoczeniu króla izraelskiego taki człowiek jest. Tymczasem okazuje się, że tam go nie ma. Bo uzdrowicielem, tym, który leczy, tym, który może uzdrowić z trądu, jest prorok, który żyje sobie w sposób biedny, gdzieś na uboczu. Naaman z tym całym bogactwem, w którym pokładał ufność, że będzie mógł kupić sobie zdrowie za te pieniądze, w końcu jest bogaty, stać go. Okazuje się, że musi stanąć przed kimś, kto jest biedny i nie spełnia jego oczekiwań. Ale znowu dostaje kolejną lekcję. Ten wielki prorok nawet z nim nie chce rozmawiać, tylko przez posłańca każe mu się wykąpać, zanurzyć 7 razy w Jordanie. Znowu zniewaga, jakiej doświadcza. Myślałem sobie, mówi Naaman, że ten mąż wyjdzie, że wezwie imienia Pana, że może jakoś rękami nad miejscem chorym pomacha i że wtedy wezwie imienia Bożego i ja odzyskam zdrowie. A on mi się każe wykąpać w Jordanie, w rzece, która przecież nie jest niczym lepsza, w niczym lepsza od rzek, które płyną w kraju, z którego pochodzę. Na szczęście ma mądrych służących i ci mu mówią, gdyby ci kazał zrobić coś wielkiego, to czy ty byś to zrobił? Tak, zrobiłbym. No to zrób to coś małego. Naaman przechodzi drogę ćwiczenia się w pokorze. Doświadcza uzdrowienia po zanurzeniu 7 razy w Jordanie i widzi, że nie w wielkości, nie w pieniądzu, nie w jakichś myślach ludzkich Pan Bóg jest obecny. Ale Pan Bóg jest tym, który działa w sobie w wiadomy sposób. W sobie wiadomy sposób. I ma upodobanie w pokorze. Inna rzecz, że gdybyśmy śledzili tę całą historię dalej, okazuje się, że sługa proroka Elizeusza, wobec tego, że ten prorok nie chce przyjąć żadnej zapłaty, wpada na taki pomysł świetny, że może on by coś z tego uszczknął. I kiedy Naaman już wraca do siebie z całym tym bogactwem, które przywiózł, ten sługa proroka Elizeusza wpada na pomysł, że pójdzie do tego Naamana i powie mu, prorok się namyślił, więc ja przejmę część z tych pieniędzy, które ty, z tego bogactwa, które ty przyjąłeś. I co się okazuje? On otrzymuje jakąś część, wraca i niestety na niego spada cały ten trąd, tak symbolicznie rzecz ujmując, który został zabrany Naamanowi, dotyka ten trąd tego sługę, który właśnie ma ogromne pragnienie wzbogacenia się na tym, co jest jakąś biedą ludzką.
Jaki Pan Bóg się odsłania w tym wszystkim przed nami? Pan Bóg, który ma upodobanie w tym, co proste, co jest pokorne, bo sam jest taki, sam jest pokorny. Zobaczcie, Jezus Chrystus, Syn Boży, nie skorzystał ze sposobności, aby być Bogiem wielkim, ale uniżył siebie, przyjąwszy postać sługi. Papież Franciszek w jednej ze swoich katechez dotyczących Eucharystii mówi, że Eucharystia jest wspaniałą modlitwą, najwspanialszą ze wszystkich modlitw. Ale potrzebne są dwie postawy, które powinny cechować człowieka, gdy wchodzi w Eucharystię i chce naprawdę się modlić. Pierwsza postawa to jest postawa czy umiejętność mówienia do Boga Ojcze. Nie tylko wypowiadania pewnych słów, ale przyjęcia postawy dziecięctwa wobec Boga, który jest Ojcem, pewnej ufności, zdania się na Niego, uznania pewnej zależności. Kiedy przychodzę na Eucharystię, ważne, by moje serce tak było dysponowane, że staję wobec Boga, który jest moim Ojcem, a ja jestem dzieckiem, którego powinna cechować właśnie taka ufność, prostolinijność, szczerość, postawa otwartości na te dary, które Pan Bóg daje. I druga postawa, na którą zwraca uwagę papież Franciszek, to jest umiejętność bycia zadziwionym. Bo Pan Bóg działa w sposób niekonwencjonalny i zadziwiający, nie według jakichś schematów, ale lubi zaskakiwać. Lubi zaskakiwać. Te dwie postawy są potrzebne, jeśli człowiek faktycznie chce wejść w głęboką modlitwę, bo taki jest Pan Bóg. Ma upodobanie w prostocie, pokorze i widzi serce człowieka, które jest gotowe na niespodzianki. Serce proste i pokorne. Słuchajcie, kiedyś rozmawiam z jednym z egzorcystów i mówi do mnie: wiesz, co najbardziej denerwuje złego ducha, kiedy odprawiam modlitwy egzorcyzmu nad kimś? Wiesz, co go wprawia w ogromne takie rozdygotanie, które czasem się ujawnia w takiej osobie, która jest opętana? Najbardziej go denerwuje moja pokora. Najbardziej. A ja się bronię tylko przed tym, żeby w mojej posłudze nie pojawiła się chociaż odrobina jakiejś satysfakcji, jakiegoś poczucia się, że jestem coś ważny, że to dzięki mnie. Bronię się przed tym, że to tylko z łaski Bożej, że ja tu jestem tylko narzędziem, że to Pan Bóg działa, a ja jestem nikim, prochem i niczym. To strasznie denerwuje złego ducha.
Pan pokornym łaskę daje, pysznym się sprzeciwia, mówi Słowo Boże. W moim życiu było wiele takich sytuacji, w których naprawdę wyczerpywałem różnego rodzaju możliwości rozwiązania jakiegoś problemu. Kiedy się zastanawiałem, to myślałem sobie tak, żeby rozwiązać ten problem, musiałoby się zadziać to, to i tamto. I jeszcze gdyby był taki zbieg okoliczności, to gdyby to jeszcze nadeszło, to wtedy może udałoby się coś rozwiązać. I w takiej bezsilności pewnej, że to jest nieprawdopodobne, żeby to się stało, raptem okazywało się, gdy wołałem do Pana Boga w takiej swojej niemocy, że ten niby zbieg okoliczności przychodził taki, że te rzeczy niewyobrażalne działy się w bardzo prosty sposób. Pan Bóg wkraczał wobec takiego uznania, że coś totalnie przerasta, że jest niemożliwe. A jeśli człowiek wołał w takim stanie, w takiej niemocy swojej i zaufaniu, że niekoniecznie musi być tak, jak sobie zaplanowałem, to działy się wielkie rzeczy. Jeśli byłem wolny od tego, myślałem sobie, że wyjdzie, stanie, zrobi tak, a nie inaczej, to działy się wielkie rzeczy. Jak się dzisiaj zatem Pan Bóg przed nami odsłania? Jako ten, który ma upodobanie w prostocie i pokorze. Jeśli w twoim życiu jest takie doświadczenie, że nie chcesz jakoś, nie wiem, błyszczeć, udowadniać komuś swojej wielkości, to można powiedzieć, że jesteś, czy masz serce dysponowane, żeby odkryć prawdę o Panu Bogu. Jeśli jesteś otwarty i otwarta na to, że Pan Bóg cię może zaskoczyć, że nie musi być tak, jak sobie wyobraziłaś czy wyobraziłeś, to jesteś blisko poznania czy spotkania Pana Boga żywego, jakim On jest, takim, jakim jest. Zobaczcie także ta dzisiejsza Ewangelia. To jest akurat taki fragment, że Jezus Chrystus jest po momencie, kiedy występuje w synagodze. I co mówi? Bierze księgę i czyta. Duch Pański spoczywa na mnie, ponieważ mnie namaścił, abym ubogim niósł dobrą nowinę, więźniom głosił wolność, niewidomym przejrzenie, abym uciśnionych odsyłał wolnymi, abym obwoływał rok łaski od Pana. Z proroka Izajasza. On to czyta, siada i wszyscy są zdumieni. Jezus mówi, dzisiaj te słowa się wypełniają wobec was.
Izraelici tego nie chcą przyjąć, bo oni mają swoją koncepcję. Oni mają manię wielkości, pojmowanie, że jeśli przyjdzie Mesjasz, to będzie kimś wielkim, będzie królem i to się im nie mieści w głowie, bo oni są podobni do Naamana na tej drodze jego uczenia się pokory, ale oni nie chcą tej pokory się uczyć, tylko jakby ciągle duchowo powtarzają: a ja myślałem sobie, że on wyjdzie i że będzie taki, jak mi się to właśnie wydaje, że tak powinno być. I dlatego chcą Jezusa zniszczyć. Zobaczcie, jak to jest bliskie czasem naszemu sposobowi funkcjonowania. Weźmy samą Eucharystię, bo to jest też symboliczne, że ten Naaman zanurza się 7 razy. To jest jakaś pełnia, znak doskonałości, ta liczba. Ale także egzegeci widzą w tym 7 sakramentów świętych, w których Pan Bóg w sposób bardzo prosty i banalny, pod jakimiś zwykłymi znakami zewnętrznymi, bo tak działa łaska, chce wchodzić w życie człowieka, ale ludzie czasem, każdy z nas może mieć niedysponowane serce. Bo na przykład ktoś w sakramencie spowiedzi powie, a co ja tam będę przed tym księdzem odkrywał swoje ciemne strony? Co się będę drugiemu człowiekowi tak uzewnętrzniał? Będę wylewał przed nim te różne rzeczy. Albo dlaczego tak Eucharystia dzisiaj w życiu wielu ludzi jest banalizowana? Bo oni widzą tylko i wyłącznie tego, że ksiądz się wyjdzie, przepraszam, ksiądz wyjdzie jakoś tam ubrany w kolorowe szatki, które i tak są niewspółczesne dzisiaj, według nie najnowszych standardów mody, i stanie przy jakimś ołtarzu, jeszcze chlebek podniesie do góry, coś banalnego. A można by zadać pytanie, gdyby ktoś ci powiedział, że doświadczysz Pana Boga, kiedy zdobędziesz Mount Everest, to czy byś wtedy to zrobił? No pewnie bym nie dał rady, ale bym może spróbował. Chociaż dla wielu może to doświadczenie Pana Boga też jest dzisiaj nieistotne, bo on im nie jest za bardzo potrzebny. Ale Pan Bóg daje prosty sakrament dla prostych ludzi, żeby w prosty sposób mogli osiągnąć zbawienie. Bo On jest prosty, bo On jest pokorny i szuka pokornego serca. I do takiej wspólnoty w pokornym sakramencie, gdy daje swoje ciało pod postacią chleba, zaprasza ludzi. Bo On chce odpuszczać grzechy w prostym znaku kapłana, który czyni znak krzyża i wypowiada konkretne słowa. Bo On gładzi grzech pierworodny poprzez prosty znak obmycia głowy i polanie wodą główki dziecka.
Proste znaki czyni. I to jest to zanurzanie siebie w tej wodzie sakramentów łaski, która uzdrawia, leczy, umacnia i prowadzi do zbawienia. Tylko nam czasem brakuje tej prostolinijności, tej prostoty serca, bo nam się to jakoś z tą manią wielkości, jaka jest promowana we współczesnym świecie, nie godzi, nie jest nam po drodze. Bo my nie chcemy być zbyt prości, zbyt mali, zbyt pokorni, bo wtedy inni będą lepsi od nas. A Pan Bóg mówi, w takich ludziach mam upodobanie, bo ja przyszedłem do tych, którzy są w więzieniu, do tych, którzy, nie wiem, jak to mówi, jak Jezus czytał w tej świątyni, do tych, którzy są ubodzy, do tych, którzy są niewidomi, do tych, którzy są uciśnieni. Ja do nich przychodzę, bo mam upodobanie, bo taki jestem. Jestem Bogiem tych, którzy się źle mają. I dlatego Jezus powołuje na apostołów prostych rybaków. Dlatego powołuje prostych ludzi, jak ojca Stanisława Papczyńskiego, który miał wiele problemów, trudności. Ale ta trudna droga uczyła go zależności od Pana Boga. I dlatego tę małą kongregacyjkę, to małe zgromadzenie, dzięki woli Bożej, On chce zapoczątkować. To jest droga, którą Pan Bóg dzisiaj przed nami odkrywa. Czy zastanawialiście się czasem, dlaczego, skąd to się bierze, że dzisiaj tak wielu kwestionuje taką prostotę Pana Boga i wielu także wykształconych mówi, a to mi się nie podoba, ja się z tym nie zgadzam. To Pismo Święte trzeba by było troszeczkę zmienić. Jest wiele takiego nastawienia w ludziach, którzy szukają pewnych nowinek, biorą naukę Pana Boga w sposób wybiórczy, choćby w takiej czy innej przestrzeni, na przykład życia małżeńskiego, że to trzeba coś tam skorygować, bo to nie może być w taki sposób. Skąd to się bierze? Ja się kiedyś nad tym zastanawiałem i przyszła mi taka myśl. Zobaczcie, kiedy Pan Bóg stworzył człowieka, ten obraz mamy raju, w którym ludzie żyją w bliskiej relacji do Pana Boga. W takim dzieciństwie, zależności. Pan Bóg przychodzi, przechodzi się przez ogród, spaceruje, daje doświadczać ludziom swojej obecności.
Ludzie się go nie wstydzą, siebie nawzajem też nie. I co się pojawia? Przychodzi ktoś, kto zaczyna kwestionować pewne rzeczy. Ten układ mu się nie podoba. Wprowadza wątpliwość, czy na pewno Pan Bóg tak. I wielu dzisiaj ludzi tego doświadcza, podobnego działania. Jeśli w twoim życiu pojawiają się jakieś myśli dotyczące kwestionowania, poszukiwać możesz, zastanawiać się możesz, zgłębiać możesz, tylko dlaczego, skąd to jest, że w twoim sercu pojawiają się takie negatywne wątpliwości wobec Pana Boga, że to Pan Bóg jest tym, który na pewno chce ci namieszać, że On nie jest po twojej stronie. Skąd to jest? Zły tak działa. Pan Bóg dzisiaj odsłania swoje oblicze i mówi: jestem pokorny i prosty. Jeśli chcesz mnie poznać, twoje serce musi być takie. Uczę ufności. Wielu rzeczy nie rozumiesz, ale pytanie, czy ty mi ufasz? Z wieloma rzeczami może tak po ludzku się nie zgadzasz, ale czy ty mi ufasz? Takie jest oblicze Boże. Takiego Boga się uczmy. Takiego Boga poznajmy, który ma upodobanie w prostocie i pokorze. Prowadzi człowieka w niekonwencjonalny sposób, taki, który wymyka się naszemu rozumowaniu, bo on wie więcej i warto mu zaufać. Warto w tę postawę uległości przejść, wejść, żeby doświadczyć wielkich dzieł Boga. I obyśmy to potrafili czynić. Amen.